20-letni snajper bez lornetki, jak zabił 38 oficerów Wehrmacht z 800 metrów. Młody orzeł z Masowii. Warszawa, rok 1943. Miasto, które niegdyś tętniło życiem, teraz dusiło się pod ciężkim butem okupanta. Ulice, niegdyś pełne śmiechu i gwaru, patrolowane były przez niemieckich żołnierzy, a każdy dzień niósł ze sobą strach i niepewność. W tej ponurej rzeczywistości dorastał Tomasz Lewandowski, 20-letni chłopak z warszawskiej Pragi. Jego dzieciństwo, naznaczone biedą, ale i miłością rodziców, zostało brutalnie przerwane przez wojnę. Tomasz, z natury cichy i obserwacyjny, od najmłodszych lat wykazywał niezwykłą precyzję i cierpliwość. Potrafił godzinami obserwować ptaki, śledzić ich lot, przewidywać ruchy. Te cechy, które w normalnych czasach mogłyby uczynić go doskonałym myśliwym lub artystą, w wojennej rzeczywistości miały go ukształtować coś znacznie bardziej śmiercionośnego. Rodzina Lewandowskich, choć skromna, była przesiąknięta głębokim patriotyzmem. Ojciec Tomasza, przed wojną stolarz, często opowiadał synowi o chwale polskiej historii, o bitwach i bohaterach, którzy oddali życie za wolność. Matka, Helena, uczyła go modlitwy i wiary, która miała być ostoją w najtrudniejszych chwilach. Tomasz chłonął te opowieści, a w jego sercu rosła nienawiść do okupanta i niezłomna wola walki. Widział na własne oczy brutalność Niemców, łapanki, egzekucje, głód. Widział, jak jego sąsiedzi znikali bez śladu, jak miasto powoli umierało. W jego oczach, niegdyś pełnych dziecięcej ciekawości, teraz palił się ogień determinacji. Tomasz nie był typem krzykacza ani buntownika. Był obserwatorem. Spędzał godziny na dachach kamienic, obserwując ruchy niemieckich patroli, zmiany warty, trasy przejazdów ciężarówek. Znał każdy zaułek Pragi, każdą dziurę w murze, każdy skrót. Jego umysł, niczym precyzyjny mechanizm, rejestrował detale, które umykały innym. Zauważył, że niemieccy oficerowie, pewni swojej nietykalności, często zachowywali się nonszalancko, ignorując potencjalne zagrożenia. To spostrzeżenie, początkowo niewinne, z czasem stało się podstawą jego przyszłych działań. Pewnego dnia, podczas jednej z takich obserwacji, Tomasz był świadkiem publicznej egzekucji. Niemieccy żołnierze powiesili na latarni kilku Polaków, oskarżonych o sabotaż. Wśród nich był stary sąsiad, pan Janek, który zawsze częstował Tomasza cukierkami. Ten widok wstrząsnął nim do głębi. Coś w nim pękło. Zrozumiał, że bierność jest równoznaczna ze śmiercią. Musiał działać. Musiał walczyć. Ale jak? Był tylko 20-letnim chłopcem, bez broni, bez przeszkolenia.
Wkrótce potem, przez znajomego ojca, Tomasz nawiązał kontakt z lokalną komórką Armii Krajowej. Początkowo traktowano go z rezerwą, młody, cichy, bez doświadczenia. Ale jego determinacja i niezwykła zdolność do obserwacji szybko zwróciły uwagę dowódców. Opowiedział im o swoich spostrzeżeniach dotyczących niemieckich oficerów, o ich rutynach, o ich słabych punktach. Jego słowa, choć wypowiadane cicho, niosły ze sobą ciężar prawdy i głębokiego zrozumienia wroga. To był początek jego drogi, drogi, która miała go uczynić legendą. Drogi, która miała pokazać, że nawet bez lornetki, z odległości 800 metrów, można zmienić bieg historii. Szkolenie w mroku. Decyzja Tomasza o wstąpieniu do Armii Krajowej była krokiem w nieznane, ale jednocześnie jedyną słuszną drogą. Został przyjęty do specjalnej jednostki, której zadaniem było eliminowanie wysokich rangą niemieckich oficerów i kolaborantów. Jego niezwykłe zdolności obserwacyjne i cierpliwość zostały szybko dostrzeżone przez dowódcę jednostki, kapitana Kordiana. Kordian, weteran kampanii wrześniowej, był człowiekiem o stalowych nerwach i bystrym umyśle. Widział w Tomaszu surowy talent, który wymagał oszlifowania. Szkolenie odbywało się w najgłębszej konspiracji, w opuszczonych piwnicach, na strychach zrujnowanych kamienic, a nawet w lasach pod Warszawą, pod osłoną nocy. Tomasz uczył się posługiwania różnymi rodzajami broni, ale to karabin snajperski stał się jego prawdziwym powołaniem. Kordian, sam będący doskonałym strzelcem, poświęcił mu wiele godzin, ucząc go balistyki, wpływu wiatru, wilgotności powietrza, a nawet drgań ziemi na tor lotu pocisku. Tomasz, z natury skrupulatny, chłonął każdą informację. Największym wyzwaniem było strzelanie na duże odległości bez lornetki. Niemcy, kontrolując wszelkie dostawy, uniemożliwiali zdobycie precyzyjnego sprzętu optycznego. Tomasz musiał polegać wyłącznie na swoim wzroku, intuicji i niezłomnej koncentracji. Kordian wymyślał dla niego coraz to trudniejsze ćwiczenia. Strzelanie do małych celów z coraz większych odległości, w różnych warunkach pogodowych, pod presją czasu. Tomasz uczył się oddychać w sposób kontrolowany, stabilizować ciało, przewidywać ruch celu z niesamowitą precyzją. Jego oczy, niczym sokole, potrafiły dostrzec najmniejszy szczegół, który dla innych był niewidoczny. Pamiętał jedno z ćwiczeń, gdy Kordian kazał mu trafić w małą monetę z odległości 100 metrów, używając tylko otwartych przyrządów celowniczych. Tomasz, po kilku nieudanych próbach, zamknął oczy, wziął głęboki oddech, a następnie otworzył je i oddał strzał. Moneta z brzękiem spadła z prowizorycznego stojaka. Kordian, choć z natury powściągliwy, skinął głową z uznaniem. Masz to we krwi, chłopcze.
Teraz musimy to tylko ukierunkować. Szkolenie obejmowało również naukę kamuflażu, poruszania się w terenie miejskim niezauważonym, a także psychologii wroga. Tomasz uczył się, jak czytać zachowania niemieckich oficerów, jak przewidywać ich reakcje, jak wykorzystywać ich arogancję i poczucie bezpieczeństwa przeciwko nim. Kordian podkreślał, że snajper to nie tylko strzelec, ale przede wszystkim myśliciel, strateg, duch, który sieje strach. W tym czasie Tomasz poznał również Zofię, siostrę Kordiana, która była częścią sieci wywiadowczej Armii Krajowej. Zofia, młodsza od Tomasza o kilka lat, była niezwykle bystra i odważna. To ona dostarczała informacje o ruchach niemieckich oficerów, ich planach, trasach przejazdów. Jej praca była kluczowa dla sukcesu każdej operacji. Między Tomaszem a Zofią nawiązała się nić porozumienia, oparta na wzajemnym szacunku i wspólnym celu. Mimo surowości treningu, Tomasz nigdy nie stracił z oczu celu wolnej Polski. Każdy oddany strzał, każde ćwiczenie, każdy dzień spędzony w ukryciu był krokiem w stronę tego marzenia. Wiedział, że jego rola jest kluczowa, choć niewidoczna. Był cichym mścicielem, cieniem, który miał uderzyć w serce okupanta. Jego karabin, choć prosty, stał się narzędziem sprawiedliwości. Bezlitosny myśliwiec. Pierwsza misja Tomasza była testem jego umiejętności i nerwów. Cel: major Schmidt, oficer gestapo odpowiedzialny za brutalne przesłuchania i egzekucje na Pawiaku. Zofia dostarczyła precyzyjne informacje o jego codziennej trasie z kwatery głównej do domu. Tomasz zajął pozycję na dachu opuszczonej fabryki, oddalonej około 700 metrów od ulicy, którą miał przejeżdżać Schmidt. Wiatr był umiarkowany, słońce chyliło się ku zachodowi, rzucając długie cienie. Czekał godzinami, nieruchomy jak posąg, z karabinem opartym o prowizoryczną podpórkę. Jego serce biło miarowo, oddech był płytki i kontrolowany. W umyśle odtwarzał wszystkie wskazówki Kordiana. Nie myśl o celu jako o człowieku, myśl o nim jako o punkcie. Eliminujesz zagrożenie, nie życie. Kiedy w końcu zobaczył czarny Mercedes, a w nim wyraźną sylwetkę Schmidta, poczuł przypływ adrenaliny. Celownik, choć bez optyki, precyzyjnie ustawił na głowie oficera. Wstrzymał oddech. Palec delikatnie nacisnął spust. Huk. Pocisk, niczym niewidzialny duch, pokonał odległość w ułamku sekundy. Mercedes gwałtownie zahamował, a z jego wnętrza wybiegli spanikowani żołnierze. Tomasz już wiedział. Trafił. Major Schmidt nie żył. Bez chwili wahania zwinął sprzęt i zniknął w labiryncie opuszczonych budynków. Tej nocy, w ciemnościach Warszawy, narodził się orzeł snajper, który miał stać się koszmarem Wehrmachtu. W ciągu kolejnych tygodni Tomasz przeprowadził serię podobnych operacji. Jego cele były starannie wybierane przez Armię Krajową, oficerowie odpowiedzialni za zbrodnie wojenne, dowódcy jednostek pacyfikacyjnych, kluczowi administratorzy okupacyjni. Każda misja była inna, wymagała innego podejścia, innej pozycji, innej strategii.
Raz strzelał z dachu kościoła, innym razem z okna zrujnowanej kamienicy, a jeszcze innym z ukrycia w parku, wykorzystując gęste zarośla. Jego skuteczność była zdumiewająca. Bez lornetki, polegając jedynie na swoim wzroku i obliczeniach, eliminował cele z odległości, które dla innych snajperów byłyby niemożliwe do osiągnięcia nawet z najlepszym sprzętem. W ciągu kilku miesięcy na jego koncie było już 10 niemieckich oficerów. Każdy z nich był ważnym trybikiem w machinie okupacyjnej, a ich śmierć siała zamęt i dezorganizację w szeregach wroga. Niemcy początkowo bagatelizowali te incydenty, uznając je za przypadkowe akty terroru. Ale kiedy liczba zabitych oficerów rosła, a schemat działania stawał się coraz bardziej widoczny, precyzyjne strzały z dużej odległości, brak świadków, brak śladów, zrozumieli, że mają do czynienia z profesjonalistą. Plotki o niewidzialnym snajperze zaczęły krążyć wśród żołnierzy Wehrmachtu, wzbudzając strach i paranoję. Oficerowie zaczęli nosić kamizelki kuloodporne, podróżować w konwojach, zmieniać trasy. Ale to tylko utwierdzało Tomasza w przekonaniu, że jego działania mają sens. Pewnego razu, po udanej eliminacji pułkownika von Richtofena, Tomasz musiał uciekać przez kanały. Niemcy zorganizowali obławę na niespotykaną skalę, przeczesując całą dzielnicę. Tomasz, brodząc w cuchnącej wodzie, z karabinem owiniętym w wodoszczelny materiał, czuł na sobie oddech wroga. Ale dzięki znajomości podziemi Warszawy i pomocy lokalnych mieszkańców, udało mu się wymknąć z pułapki. W tych chwilach, gdy adrenalina opadała, a zmęczenie brało górę, Tomasz czuł ciężar swoich czynów. Nie był bezdusznym zabójcą. Był żołnierzem, który walczył o wolność swojego narodu. Każdy strzał był aktem zemsty za cierpienie, za utracone życie, za zniszczone miasto. Był bezlitosnym myśliwcem, ale jego serce biło dla Polski. Sieć śmierci rozszerza się. Sukcesy Tomasza, choć utrzymywane w ścisłej tajemnicy, nie mogły pozostać niezauważone. W szeregach Armii Krajowej Orzeł stał się legendą, symbolem nadziei i skuteczności. Jego działania miały nie tylko wymiar militarny, ale i psychologiczny. Każdy zabity oficer Wehrmachtu był ciosem w morale okupanta i podnosił na duchu mieszkańców Warszawy, którzy widzieli, że opór jest możliwy. Zofia, siostra Korbiana, odgrywała coraz większą rolę w operacjach Tomasza. Jej sieć informatorów rozszerzała się, obejmując urzędników niemieckich, polskich kolaborantów, a nawet sprzątaczki pracujące w niemieckich kwaterach. Dzięki niej Tomasz otrzymywał coraz bardziej precyzyjne dane, dokładne godziny wyjść, numery samochodów, a nawet ulubione miejsca, gdzie oficerowie spędzali wolny czas. Zofia była jego oczami, uszami w sercu wroga. Pewnego razu Zofia przekazała informację o grupie oficerów, którzy regularnie spotykali się w restauracji pod Orłem na obrzeżach miasta. Było to miejsce, gdzie czuli się bezpiecznie, z dala od zgiełku centrum.
Tomasz, po dokładnym rozpoznaniu terenu, wybrał pozycję na dachu opuszczonego młyna, oddalonego o ponad 800 metrów. To była największa odległość, z jakiej kiedykolwiek strzelał. Bez lornetki, w gęstniejącym zmierzchu, zadanie wydawało się niemal niemożliwe. Czekał. Obserwował. Kiedy oficerowie wyszli z restauracji, rozmawiając głośno i śmiejąc się, Tomasz poczuł przypływ zimnej determinacji. Wybrał trzech, którzy wydawali się najważniejsi. Pierwszy strzał. Oficer padł. Drugi strzał. Kolejny. Trzeci strzał. Trzeci oficer. W ciągu kilku sekund, z odległości, która wydawała się nierealna, Tomasz wyeliminował trzech kolejnych wrogów. Panika, która wybuchła na ulicy, była dowodem jego skuteczności. Po tej operacji na jego koncie było już 20 zabitych oficerów. Niemcy byli wściekli. Gestapo zintensyfikowało poszukiwania warszawskiego snajpera. Rozwieszano plakaty z rysopisami, oferowano wysokie nagrody za informacje, przeprowadzano masowe aresztowania. Tomasz i jego jednostka musieli działać z jeszcze większą ostrożnością. Pewnego wieczoru, po udanej akcji na dworcu kolejowym, gdzie wyeliminował dwóch oficerów odpowiedzialnych za transporty do obozów koncentracyjnych, Tomasz został niemal schwytany. Niemiecki patrol, który niespodziewanie pojawił się na jego drodze ucieczki, otworzył ogień. Tomasz, ranny w ramię, musiał porzucić karabin, uciekać przez labirynt podwórek i piwnic. Krew lała się obficie, ale adrenalina i wola przetrwania pchały go naprzód. Ukrył się w piwnicy, gdzie znalazła go Zofia. Z jej pomocą, a także dzięki pomocy lokalnych mieszkańców, którzy ryzykowali życie, by ukryć rannego bohatera, Tomaszowi udało się uniknąć schwytania. Zofia opatrzyła mu ranę, a on, leżąc w ciemności, czuł ból, ale i satysfakcję. Wiedział, że jego walka ma sens. Wiedział, że sieć śmierci, którą rozciągał nad okupantem, staje się coraz gęstsza. Ta bliska ucieczka tylko wzmocniła jego determinację. Zrozumiał, że każdy dzień może być jego ostatnim, ale nie zamierzał się poddać. Był orłem, który latał wysoko, uderzał precyzyjnie i siał strach w sercach wrogów. Jego legenda rosła, a wraz z nią nadzieja na wolność. Wiosna 1944 roku. Warszawa była miastem widmem, ale pod powierzchnią tętniła życiem konspiracja. Działania Orła osiągnęły apogeum. Niemieccy oficerowie, niegdyś dumni i arogancy, teraz poruszali się z wyraźnym strachem w oczach. Zmieniali trasy, podróżowali w opancerzonych pojazdach, otoczeni gęstą ochroną. Każdy cień, każdy szmer, każdy nagły ruch budził w nich panikę. Plotki o niewidzialnym snajperze, który potrafi uderzyć znikąd, z odległości niemożliwej do wyobrażenia, stały się miejską legendą, podsycającą strach w szeregach Wehrmachtu i Gestapo. Generał Strauss, dowódca garnizonu warszawskiego, był wściekły. Ten polski bandyta musi zostać schwytany.
Ryczał na swoich podwładnych. To hańba dla Rzeszy. Jak to możliwe, że jeden człowiek terroryzuje całe miasto? Gestapo, pod dowództwem bezwzględnego majora von Richtera, zintensyfikowało obławy. Aresztowania stały się jeszcze brutalniejsze, przesłuchania bardziej okrutne. Każdy, kto choćby podejrzewany był o najmniejszy związek z podziemiem, trafiał do katowni. Mimo to, Tomasz kontynuował swoją misję. Zofia, z narażeniem życia, dostarczała mu coraz to cenniejsze informacje. Dzięki jej odwadze i sprytowi, Tomasz był zawsze o krok przed wrogiem. Zofia, udając sprzątaczkę w niemieckich biurach, podsłuchiwała rozmowy, przeglądała dokumenty, zapamiętywała szczegóły. Jej pamięć była fenomenalna, a jej patriotyzm niezłomny. W tym okresie Tomasz przeprowadził 8 kolejnych, udanych operacji. Jego cele były coraz trudniejsze do osiągnięcia, ale jego umiejętności rosły wraz z wyzwaniami. Strzelał z dachu Teatru Wielkiego do konwoju przejeżdżającego przez plac teatralny. Eliminował oficerów na dziedzińcach koszar, wykorzystując momenty nieuwagi. Jego precyzja była tak wielka, że potrafił trafić w cel, który był widoczny tylko przez ułamek sekundy, w szczelinie między budynkami. Pamiętał misję, w której musiał wyeliminować pułkownika SS, który miał wygłosić przemówienie na dziedzińcu Pawiaka. Było to miejsce silnie strzeżone, a odległość do celu wynosiła około 750 metrów. Tomasz zajął pozycję na dachu pobliskiego kościoła, ukryty za zrujnowaną wieżą. Czekał, aż pułkownik stanie na mównicy. Kiedy ten zaczął mówić, Tomasz, wykorzystując chwilę, gdy tłum żołnierzy skupił na nim uwagę, oddał strzał. Pułkownik padł, a na dziedzińcu wybuchła panika. Tomasz, jak zawsze, zniknął bez śladu. Każda taka akcja była aktem heroizmu, ale i ogromnego ryzyka. Tomasz czuł na sobie ciężar odpowiedzialności za życie swoich towarzyszy i za losy miasta. Wiedział, że Niemcy nie spoczną, dopóki go nie schwytają. Ale strach, który siał w ich szeregach, był jego największą bronią. Paraliżował ich, zmuszał do błędów, osłabiał ich pewność siebie. Wśród niemieckich żołnierzy krążyły opowieści o duchu Warszawy, o snajperze, który był niewidzialny i nieuchwytny. Niektórzy wierzyli, że to nie człowiek, lecz demon, który mści się za zbrodnie popełnione na polskiej ziemi. Ten strach był dla Tomasza potwierdzeniem, że jego walka ma sens. Był orłem, który latał nad miastem, chroniąc je przed drapieżnikami. Był symbolem oporu, który nigdy nie zgaśnie. Wojna to nie tylko walka na froncie, to także walka wewnętrzna, duchowa. Tomasz, mimo swojej niezwykłej skuteczności i zimnej precyzji, nie był maszyną.
Był człowiekiem, młodym mężczyzną, który każdego dnia mierzył się ze śmiercią zarówno swoją, jak i tych, których eliminował. Czasami, w chwilach samotności, w ciemnych kryjówkach, dopadały go wątpliwości. Czy to, co robi, jest słuszne? Czy ma prawo odbierać życie, nawet wrogom? W takich momentach jego jedyną ostoją była wiara i wspomnienia o matce, Helenie. Helena, kobieta o niezwykłej sile ducha, zawsze powtarzała mu, że nawet w największej ciemności jest światło, a Bóg nigdy nie opuszcza swoich dzieci. Jej słowa, choć proste, niosły ze sobą głęboką mądrość i pocieszenie. Pewnego wieczoru, po szczególnie trudnej misji, podczas której musiał strzelać do oficera w obecności jego rodziny, Tomasz czuł się wyczerpany psychicznie. Siedział w opuszczonej piwnicy, z karabinem opartym o ścianę i patrzył w pustkę. Czuł ciężar wszystkich zabitych, wszystkich ofiar wojny. Wtedy przypomniał sobie słowa matki i fragment Pisma Świętego, który często czytała: choćby mnie opuścili ojciec i matka, Pan jednak mnie przygarnie. Psalm 27, 10. Te słowa uderzyły go z niezwykłą siłą. Czuł się opuszczony przez świat, przez normalność, przez wszystko, co znał przed wojną. Jego ojciec zginął w obozie koncentracyjnym, a matka, choć żyła, była daleko, w innej części miasta, odcięta od niego przez okupacyjne bariery. Czuł się samotny w swojej walce, ale psalm przypomniał mu, że nie jest sam. Że jest siła wyższa, która go wspiera, która go przygarnie, nawet gdy wszystko inne zawiedzie. Ta refleksja nie była ucieczką od rzeczywistości, lecz źródłem wewnętrznej siły. Tomasz zrozumiał, że jego walka nie jest tylko aktem zemsty, ale także aktem obrony wartości, które były dla niego święte, wolności, godności, wiary. Wiedział, że jego działania, choć brutalne, były konieczne, aby chronić tych, którzy nie mogli się bronić. Był narzędziem sprawiedliwości w świecie, który oszalał. Rozmawiał o tym z kapitanem Kordianem, który, choć sam był człowiekiem czynu, rozumiał duchowe rozterki swoich żołnierzy. Kordian powiedział mu: Tomasz, to, co robisz, jest straszne, ale konieczne. Jesteś jak chirurg, który musi odciąć chorą tkankę, aby uratować ciało. Nie cieszysz się z tego, ale wiesz, że to jedyna droga. Twoja wiara to twoja tarcza, nie pozwól, by ją złamano. Słowa Kordiana i przypomniany psalm umocniły Tomasza. Zrozumiał, że jego wiara nie jest sprzeczna z jego misją, lecz ją wzmacnia. Dawała mu siłę, by kontynuować, by nie poddać się rozpaczy, by wierzyć w ostateczne zwycięstwo dobra nad złem. Helena, jego matka, stała się dla niego symbolem tej niezłomnej nadziei, cichej siły, która przetrwała najgorsze. W tych mrocznych czasach, gdy świat pogrążał się w chaosie, wiara Tomasza była jego kotwicą.
Pozwalała mu zachować człowieczeństwo w nieludzkich warunkach, dawała mu cel i sens. Był snajperem, ale przede wszystkim był człowiekiem wiary, który walczył o wolność, kierując się głębokim przekonaniem o słuszności swojej sprawy. Lato 1944 roku. Powietrze w Warszawie było gęste od napięcia. Plotki o zbliżającej się ofensywie Armii Czerwonej i planowanym powstaniu krążyły po mieście. Armia Krajowa przygotowywała się do ostatecznego zrywu. W tym kluczowym momencie Zofia dostarczyła informację o najwyższej wadze. Generał Strauss, dowódca garnizonu warszawskiego, miał wziąć udział w tajnym spotkaniu w willi na obrzeżach miasta. Była to rzadka okazja, by uderzyć w samo serce niemieckiego dowództwa. Eliminacja Straussa była priorytetem. Jego śmierć mogłaby zdezorganizować niemiecką obronę i dać powstańcom cenną przewagę. Misja była niezwykle ryzykowna. Willa była silnie strzeżona, a teren wokół niej patrolowany. Odległość do celu wynosiła około 800 metrów, a Tomasz musiałby strzelać przez gęste drzewa, co dodatkowo utrudniało zadanie. Tomasz, wraz z Kordianem, spędził dni na planowaniu. Rozpoznanie terenu, analiza wiatrów, kątów strzału, dróg ucieczki. Zofia dostarczyła szczegółowy plan willi i harmonogram spotkania. Tomasz wybrał pozycję na dachu opuszczonej szklarni, która oferowała najlepszy, choć wciąż bardzo trudny, widok na okno, za którym miał siedzieć Strauss. W dniu misji Tomasz zajął pozycję na długo przed świtem. Leżał nieruchomo, ukryty pod siatką maskującą, z karabinem gotowym do strzału. Czekał godzinami, obserwując każdy ruch, każdy cień. Słońce wschodziło, a wraz z nim rosło napięcie. Kordian, który czekał w punkcie obserwacyjnym, przekazywał mu przez radio krótkie, zakodowane komunikaty. W końcu, przez okno willi, Tomasz dostrzegł sylwetkę Straussa. Generał siedział przy stole, pochylony nad mapami. To była jego szansa. Tomasz wziął głęboki oddech, ustabilizował karabin. Wiatr był zmienny, ale Tomasz, polegając na swoim doświadczeniu i intuicji, skorygował celownik. Wstrzymał oddech. Palec delikatnie nacisnął spust. Huk. Willa pogrążyła się w chaosie. Z okna buchnęła chmura dymu i szkła. Tomasz wiedział. Trafił. Generał Strauss, 38. oficer na jego liście, został wyeliminowany. To był strzał, który miał zmienić bieg historii. Bez chwili wahania, Tomasz zwinął sprzęt i zniknął w gęstwinie drzew. Niemcy, zaskoczeni i wściekli, rozpoczęli chaotyczną obławę, ale orzeł był już daleko. Ucieczka była równie niebezpieczna jak sama misja. Tomasz musiał przedostać się przez patrolowane tereny, unikając niemieckich żołnierzy, którzy przeczesywali każdy zakamarek. Ale dzięki precyzyjnemu planowaniu Kordiana i pomocy lokalnych mieszkańców udało mu się dotrzeć do bezpiecznej kryjówki. Wieść o śmierci generała Straussa rozeszła się po Warszawie lotem błyskawicy.
Wśród Polaków wybuchła euforia, a wśród Niemców panika. To był potężny cios w ich morale, sygnał, że nawet najwyżsi rangą oficerowie nie są bezpieczni. Dla Tomasza to był koniec jego misji jako snajpera. Jego cel został osiągnięty. 38 oficerów Wehrmachtu, w tym generał Strauss, zostało wyeliminowanych przez 20-letniego chłopca, który strzelał bez lornetki z odległości 800 metrów. Po udanej eliminacji generała Straussa, Tomasz Lewandowski, Orzeł, zniknął z pola widzenia. Jego misja jako snajpera dobiegła końca, ale jego walka o wolną Polskę trwała dalej. Wziął udział w Powstaniu Warszawskim, walcząc na barykadach, ramię w ramię z innymi powstańcami. Jego umiejętności strzeleckie były nadal nieocenione, choć teraz walczył w otwartej walce, a nie z ukrycia. Powstanie, choć heroiczne, zakończyło się tragiczną klęską. Warszawa została zrównana z ziemią, a jej mieszkańcy zostali wypędzeni. Tomasz, cudem przeżywszy piekło walk i rzezi, znalazł się wśród tych, którzy musieli opuścić zrujnowane miasto. W chaosie powojennym jego drogi rozeszły się z Kordianem i Zofią. Nigdy więcej ich nie spotkał, choć zawsze nosił ich w sercu. Po wojnie Tomasz nie szukał sławy ani uznania. Żył cicho, pracując jako stolarz, tak jak jego ojciec. Nigdy nie opowiadał o swoich wojennych czynach, o 38 oficerach, których wyeliminował. Trauma wojny i ciężar wspomnień były zbyt wielkie. Ale w jego oczach, choć już nie tak młodych, wciąż tlił się ten sam ogień determinacji i patriotyzmu. Jego historia, choć nieznana szerokiej publiczności, stała się legendą w wąskich kręgach weteranów Armii Krajowej. Opowieści o Orle, snajperze bez lornetki, który siał strach w sercach Niemców, były przekazywane szeptem, jako dowód na niezłomność polskiego ducha. Był symbolem cichego oporu, heroizmu, który nie potrzebował fanfar, by być skutecznym. Tomasz Lewandowski zmarł w latach 80., cichy bohater, który nigdy nie doczekał się oficjalnego uznania. Ale jego dziedzictwo żyje. Jest przypomnieniem, że nawet w najciemniejszych czasach jeden człowiek, uzbrojony w odwagę, precyzję i niezłomną wiarę, może zmienić bieg historii. Jego historia to opowieść o patriotyzmie, który nie znał strachu, o poświęceniu, które nie oczekiwało nagrody, i o nadziei, która nigdy nie umarła. Dziś, gdy patrzymy na ruiny i odbudowane ulice Warszawy, pamiętajmy o takich ludziach jak Tomasz. O tych, którzy w cieniu, z narażeniem życia, walczyli o wolność. O tych, którzy, choć bez lornetki, widzieli cel jasno, uderzali precyzyjnie. Ich dziedzictwo to nie tylko pamięć o przeszłości, ale także inspiracja dla przyszłych pokoleń. To przypomnienie, że prawdziwa siła narodu tkwi w jego ludziach, w ich odwadze i niezłomnym duchu. Orzeł z Masowii, 20-letni snajper, który zabił 38 oficerów Wehrmachtu z 800 metrów, pozostaje wiecznym symbolem polskiego patriotyzmu. Jego historia to hymn na cześć tych, którzy nigdy się nie poddali. Deixo um like e um comentário se esta historia tocou seu coração.